Witajcie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Chcielibyśmy chociaż w ten sposób przybliżyć Wam e, Ziemię Świętą e, i chociaż e, rozejm zosta- nie został jeszcze podpisany, to chcielibyśmy udowodnić Wam, że jest bezpiecznie, e, że można już podróżować, a pierwsze e, grupy już powracają, samoloty przywróciły loty, e, hotele są otwarte. E, I poprzez te spacery po, po Izraelu chcielibyśmy Wam pokazać, że można, że się da już tutaj bezpiecznie podróżować, a wszelkie działania wojenne prowadzone są na granicy, a nawet można powiedzieć za granicą kraju, bo w środku Gazy. Dziś zabieramy Was do Samarii, na Świętą Górę Samarytan, gdzie co roku Samarytanie sprawują swoją paschę w taki starożytny sposób, zabijając kilkadziesiąt baranów. Zapraszamy.
Samarytanie pierwszego dnia Paschy, która według ich kalendarza w tym roku przypadła na dwudziestego drugiego kwietnia, zbierają się na górze Gerizim i według starodawnego zwyczaju składają ofiarę z baranka. Całemu wydarzeniu towarzyszą wspólne modły i odświętne ubrania, przeważnie w kolorze białym. Wykopują kilka dużych dołów na ofiarę całopalną i zabijają rytualnie barany w liczbie kilkudziesięciu sztuk. Następnie zdzierają z nich skórę, którą się pali, a barany nabija na specjalnie przygotowane pale. W międzyczasie przygotowuje się mieszaninę błota i wody. Potem rytualnie wsadza surową baraninę do wielkich kadzi. Ten ostatni moment jest najważniejszy. Wszystkie barany muszą być włożone do ognia jednocześnie. Następnie przykrywa się kadź specjalnym rusztowaniem, na które nakłada się płachtę z materiału i zalewa wcześniej przygotowaną mieszaniną błota i wody. Po kilku godzinach upieczona baranina spożywana jest na kolację paschalną wraz z macą i gorzkimi ziołami. Samarytanie to niewielka grupa etniczna, która wywodzi się z Samarii, historycznej krainy położonej pomiędzy Galileą a Judeą, aktualnie w autonomii palestyńskiej. Do dziś niepewna jest historia powstania tej odrębnej społeczności, której religia zbliżona jest do judaizmu. Prawdopodobnie są to byli Żydzi wykluczeni ze wspólnoty po powrocie z niewoli babilońskiej w szóstym wieku przed naszą erą, kiedy to nie chcieli odesłać swoich nieżydowskich żon. W Izraelu żyje dziś niewielka ich wspólnota, około dziewięciuset osób, z czego połowa na terenie Samarii, a połowa w Holonie koło Tel Awiwu. Mówią językiem zbliżonym do hebrajskiego i arabskiego, zwanymi hebrajsko-samaryjskim i arabsko-samaryjskim. Niektórzy utrzymują, że jest to język wywodzący się od aramejskiego. Ich świętą górą jest Gerizim, gdzie prawdopodobnie mieli w czwartym wieku przed naszą erą swoją własną świątynię, choć jej śladów nigdy nie znaleziono. Używają też swojego odrębnego kalendarza, dlatego ich święta wypadają w innym czasie niż żydowskie, choć różnica jest tylko w kilku dniach. Są też sprawowane w inny sposób.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.